Hej czołem, witam Was w tych przepięknych okolicznościach przyrody. Dzisiaj taki krótki filmik, bo niektórzy mają problemy z motywacją, nie wiedzą, jak się motywować. Zapisali się na przykład do klubu sportów walki, czy na siłownię, czy do klubu fitness, czy do jakiegoś innego klubu sportowego. Czy sami nawet ćwiczą, chcą rano bie- zacząć biegać, chcą rano zacząć się ruszać, czy, czy po południu, czy sami, samemu coś zacząć robić. No i mają z tym problem, że, że im się nie chce. Zawsze przychodzi taki dzień, że, że, że się nie chce. Na początku jest wiadomo ta motywacja, że dobra, będę ćwiczył, będę coś tam robił. No a później się nie chce. Przychodzą takie dni. I jak to, jak to zrobić, żeby, żeby się chciało, jak się zmotywować? No generalnie według mnie nie da się tak zmotywować. Po prostu te wszystkie takie ćwiczenia, które chcecie robić, coś tam, jakiś sport uprawiać, to musi wejść w nawyk, tak samo jak w nawyk wchodzi poranne śniadanie, czy poranna toaleta, czy wieczorny prysznic. Tak samo musi wejść w nawyk jakieś tam ćwiczenia. Jeżeli sobie ustalicie, że robicie to załóżmy trzy razy w tygodniu, poniedziałek, środa i piątek o godzinie załóżmy osiemnastej, albo zaczynacie biegać sobie codziennie o godzinie piątej, to przede wszystkim nie ma co rzucać się na głęboką wodę, tylko zrobić sobie to małymi kroczkami, czyli jeżeli postanowiliście sobie, dajmy na to, biegać, tak, rano, no to nie, nie, nie róbcie od razu nie wiadomo jakiego dużego treningu, półgodzinnego, czy tam nie wiadomo jaki duży dystans, nie biegajcie, tylko wyznaczcie sobie jakiś tam mały dystans na początek, wyjdźcie tylko sobie, przebiegnijcie dwieście metrów, dajcie znać swojemu mózgowi, że to nie będzie jakiś duży wysiłek, bo jeżeli macie przed sobą perspektywę dużego wysiłku, to automatycznie wam się nie chce. Pierwsze dni może wam wyjdą, ale czwarty, piąty, szósty dzień może być tak, że kurde, nie chce mi się, bo mi się nie chce, bo mi się chce spać, bo jestem zmęczony wczorajszym dniem, bo dzisiaj mam w perspektywie coś tam dużego do zrobienia i nie mogę być zmęczony, jakieś takie tysiąc innych wymówek. Także pierwszy krok zrobić i nie nastawiać się na duży wysiłek, bo wtedy automatycznie jest hamulec, nie? Ale po pierwsze nawyk, a po drugie, tak jak mówiłem, nie nastawiać się na duży wysiłek, powiedzieć sobie, dobra, dzisiaj mi się nie chce, ale tylko sobie wyjdę na chwilę, założę te adidaski, dres, dresik, nie? Zrobię tam kilka skłonów, dzisiaj nie będę biegał, sobie tak pomyśl, nie? Dzisiaj nie będę biegał, zrobię sobie kilka skłonów, zrobię krótką rozgrzewkę i, i wrócę do domu, nie? A zobaczycie, że z automatu jak już wyjdziecie, yy, już zaczerpniecie tego świeżego powietrza. Trochę słońce nam świeci, to ciśniemy w drugą stronę. Psiury biegają. O, niech sobie biegają. Poranny spacerek. I zobaczycie, jak już wyjdziecie, jak zrobicie ten pierwszy ruch, to stwierdzicie, no dobra, jak już zrobiłem kilka skłonów, yy, rozgrzewkę troszkę yy, poskakałem sobie, zrobiłem dwa przysiady, no to może zrobię coś jeszcze. A dobra, sto metrów się przebiegnę, chociaż tutaj w tą stronę do drzewa i z powrotem. No ale jak już się przebiegniecie sto metrów, no to już organizm się rozrusza. Yy, mówię, nabierzecie tego tlenu trochę więcej, trochę więcej energii i zrobicie może nie taki trening jak zakładaliście, że tam na przykład trzy tysiące metrów sobie nie przebiegniecie, ale na pewno będzie to trening lepszy niż jakbyście mieli siedzieć w domu i nic nie robić. Dobra, koniec tego biadolenia, gadania, bo za dużo czasu będziemy wytapiać. Myślę, że w ten sposób, co warto zapamiętać, nawyk, wyjść nie z zamiarem wielkiego treningu, tylko powiedzieć sobie dzisiaj lekki trening, a wszystko wyjdzie w, w praniu, a nawyk niech pozostanie. Załóżcie sobie, ile chcecie razy ćwiczyć, czy codziennie lekki jogging, czy tam dwa, trzy razy w tygodniu jakiś trening w klubie fitness i działajcie, nie? Także dzięki, cześć i czołem.